Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, socjopatach, psychopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatną sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com lub kliknij na mój profil, a następnie zakładkę Informacje. Czy narcyz dalej myśli o tobie? Czy narcyz w dalszym ciągu o tobie myśli? Czy myśli o czasach, o chwilach, które razem dzieliliście, które przeżyliście? Czy narcyz myśli o tym, gdzie teraz jesteś, co teraz robisz? Narcyz często ma obsesję. Ma tendencję doświadczać mocno pochłaniających go, dominujących myśli. Często są to myśli, których nie jest mu łatwo się pozbyć. Jest to właściwie jeden z głównych powodów, dlaczego zachowuje się tak, jak się zachowuje. Dzieje się tak, ponieważ narcyz nie potrafi odpuścić. Nie może odpuścić, chowa urazy, skrywa w sobie złość, gniew, nienawiść, pretensje. Narcyz często ma obsesję, fiksację na punkcie określonych rzeczy i ludzi. Sięga to takiego punktu, w którym staje się to jedyną rzeczą, o której może myśleć. Na pewno pamiętasz, jak to jest, jak myślałeś, a może dalej myślisz cały czas o narcyzie, nawet jeśli nie chcesz o nim myśleć. To podobne zjawisko. Narcyz nie może się skupić na niczym innym, ponieważ ta rzecz zdominowała jego umysł. Uniemożliwia mu to pójście naprzód z własnym życiem.
Dokładnie tak się dzieje, gdy opuszczasz narcyza. Nie zapomniał on o czasach, gdy byliście razem. Dalej pamięta, w jakie miejsca chodziliście. Nadal pamięta o rzeczach, które robiłeś. Narcyz zastanawia się nad tym, co robisz teraz. Jeśli jesteś już z kimś innym, jeśli jesteś szczęśliwy, wszystkie te rzeczy mają wpływ na to, jak narcyz czuje się sam ze sobą. Jeśli ruszyłeś naprzód, jeśli jesteś szczęśliwy z kimś innym, to narcyz będzie nieszczęśliwy. Jest tak, ponieważ wtedy dopiero ujawnia to, kto naprawdę był problemem. Kto był problemem w tamtym związku. Jeśli narcyz nie potrafił cię uszczęśliwić, jeśli to on był wszystkimi problemami, gdy był z tobą, a później ruszyłeś naprzód i powodzi ci się lepiej bez niego, to sprawia, że narcyz nie wypada dobrze, nie jest postawiony w dobrym świetle. Narcyz potrzebuje wiedzieć, czy jesteś szczęśliwy, ponieważ to określa ciąg dalszy wydarzeń, to określa, co narcyz zrobi w następnej kolejności. Narcyz będzie śledzić twoje media społecznościowe, a jeśli ich nie masz, to będzie wypytywać ludzi o ciebie, będzie robić wszystko, by dowiedzieć się, co się dzieje w twoim życiu. Jeśli narcyz wie, że nie ruszyłeś do przodu, jeśli wie, że jesteś nieszczęśliwy, to oznacza dla niego zaproszenie do twojego życia. Narcyz może żerować tylko na ludziach, którym czegoś brakuje w życiu. W taki też sposób narcyz przyciąga ludzi do siebie. Tak też przyciągnął ciebie. Lecz jeśli masz wszystko, czego potrzebujesz, to nie będziesz zachwycony próbą hooveringu, wciągnięcia do relacji, do związku raz jeszcze. Jest tak, ponieważ nie ma niczego, co narcyz mógłby ci dać. Nie ma niczego takiego, czego byś już nie miał. W takich sytuacjach możesz nawet nie doczekać się hooveringu. Ważne jest też, żebyś na niego nie czekał.
Tak długo jak będziesz wyczekiwać, tak długo narcyz może się nie odzywać. Lecz gdy tylko o nim zapomnisz, zaczniesz zapominać, gdy przestaniesz oczekiwać, to wtedy narcyz się pojawi. Tak jakby miał szósty zmysł, jakby wyczuwał, na jakim jesteś etapie, jakby wyczuwał, co dzieje się w twoim życiu. Narcyz nie postawi się w sytuacji, w której mógłby zostać przez ciebie odrzucony. Narcyz wróci tylko wtedy, jeśli wierzy w to, że pozwolisz mu wrócić. Wróci tylko wtedy, jeśli będzie to dla niego korzystne, jeśli będzie mógł coś z tego ugrać dla siebie. Nawet jeśli narcyz nie wróci, to nadal będzie cię obserwować z daleka. W dalszym ciągu będzie o tobie myśleć, mając nadzieję na to, że pewnego dnia będzie znów mógł być częścią twojego życia. Jeśli ruszyłeś naprzód i powodzi ci się lepiej bez narcyza, to narcyz może tak naprawdę tylko o tobie myśleć. Nie ma zbyt wielu możliwości. Nie może wrócić, za wyjątkiem sytuacji, kiedy coś od niego potrzebujesz. Lecz jeśli masz wszystko, co chcesz, jeśli masz wszystko, czego ci trzeba, to narcyz nie jest już dłużej istotny, nie jest już ważny, nie ma dla niego miejsca. Wtedy narcyz byłby tylko obciążeniem, czymś zbędnym. Sprawiłby tylko, że twoje życie byłoby trudniejsze. Narcyz o tym wie. Zdaje sobie z tego sprawę. Właśnie dlatego, jeśli ruszyłeś ze swoim życiem naprzód, jeśli poprawiłeś swój stan, to narcyz nie wróci. Lecz w dalszym ciągu będzie o tobie myśleć, będzie chciał mieć możliwość powrotu, by mieć swój udział w tym wszystkim, co udało ci się bez niego osiągnąć. Narcyz nie myśli o tobie w taki sposób, jakby mu na tobie zależało, jakby uwzględniał twoje zdanie, Narcyz skupia się wyłącznie na sobie. Jest pozbawiony empatii, jest niezdolny do uczuć wyższych, dba tylko o siebie i o własne potrzeby. Obchodzą go tylko własne zainteresowania, to, co chce w danej chwili. Narcyz myśli o tobie tylko dlatego, że przynosi mu to określone korzyści. Relacja z tobą przynosiła mu określone korzyści. W jakiś sposób narcyz na tym zyskał. Coś z tego ma dla siebie. I jest to jedyny powód, dla którego zrobi wszystko, by do ciebie powrócić. Gdy narcyz o tobie myśli, to nie ma to tak naprawdę żadnego związku z tobą. Nie jest to nic osobistego. Chodzi tylko i wyłącznie o narcyza. Chodzi tylko o to, co narcyz stworzył w swoim umyśle. Na początku, gdy poznałeś narcyza, to postrzegał cię jako kogoś wspaniałego. Podziwiał cię, patrzył na ciebie i myślał, że sam taki chce być. Lecz wkrótce zaczął zdawać sobie sprawę z tego, że twoje cechy, zdolności, umiejętności nie mogą być jego. Wkrótce narcyz zdał sobie sprawę z tego, że nie może być tobą. A wtedy nienawiść, urazy zaczęły narastać, kumulować się. W umyśle narcyza to niesprawiedliwe. Uważa, że zasługuje na znacznie więcej niż masz. Narcyz uważa, że to, co masz, powinno należeć do niego. Gdy narcyz dochodzi do tego momentu, do takiego punktu w swoim umyśle, to wtedy jest już za późno. Już nie ma powrotu do tego, co było wcześniej. Od wtedy wszystko, co narcyz będzie robić, to usiłować cię zniszczyć. Narcyz będzie starał się odebrać ci wszystko, co tylko można. Gdy już ci to odbierze, to jeszcze ci się dostanie za to, że sam mu tego na początku nie przekazałeś. Dzieje się tak, ponieważ w umyśle narcyza jest to niesprawiedliwe. Narcyz w swoim umyśle uważa, że bardziej zasługuje na to wszystko, co masz.
To, że po prostu jesteś sobą, rani narcyza. Sprawia, że czuje się od ciebie słabszy, mniejszy. Narcyz czuje się wtedy bezwartościowy, nic nieznaczący. Narcyz nigdy więcej nie chce się tak czuć, dlatego też zaczyna czuć potrzebę, chęć władzy i kontroli nad tobą. Musi cię zdominować. Musi cię zmusić, byś spełniał jego żądania. Musi sprawić, że się podporządkujesz. Wtedy wszystko może rozgrywać się po jego myśli, według jego scenariusza. Podczas gdy udało ci się wyrwać spod jego kontroli, to wtedy pokazuje ci, kim jest naprawdę. Gdy udaje ci się wyrwać spod jego kontroli, to pokazujesz narcyzowi, kim jesteś, kim znowu jesteś. Pokazujesz mu wszystko, co najważniejsze, na czym ci zależy. Pokazujesz mu wszystko to, co chciałby dla siebie, kim chciałby być. To głęboko rani narcyza. Głęboko rani jego wybujałe ego. Od tego momentu narcyz chce tylko powodować ból i cierpienie. Chce sprawić, byś był nieszczęśliwy. Wtedy narcyz chce już uczynić z twojego życia piekło. Za wszystko to, co mu pokazałeś, za wszystko, czego nie miał, za to, jaki nie może być, kim nie może się stać. Narcyz skontaktuje i porozumie się z latającymi małpami, zacznie kampanię oczerniania, będzie cię nękać, nachodzić, będzie robić wszystko, by uczynić twoje życie jednym wielkim nieszczęściem. Pomimo tego, że czas może upływać, możesz nie słyszeć o narcyzie już przez dłuższą chwilę, to nie zmienia faktu, że narcyz dalej o tobie myśli, w dalszym ciągu sprawdza, obserwuje, by zobaczyć, czy po tym wszystkim dalej cierpisz. Narcyz chce zobaczyć, czy dalej leżysz na podłodze i wyjesz do księżyca. Chce zobaczyć, czy dalej jesteś w takim stanie, w jakim cię zostawił na pewny koniec.
Jeśli narcyz wraca i widzi, że starasz się znowu podnieść, powstać, to za kolejnym razem dostaniesz taki cios, byś już się nie podniósł, byś już nawet nie chciał starać się podnieść, byś zaakceptował swój los. To, jak myśli o tobie narcyz, to, jak cię postrzega, jest odbiciem tego, jak widzi samego siebie. Jeśli robisz to wszystko, co powinieneś robić, jeśli powstałeś, jeśli żyjesz pełnią życia, to odbija się to na nim. Narcyz czuje się wtedy bezsilny, bez znaczenia. Od chwili, gdy za pierwszym razem jego ego zostało zranione, to narcyz zdecydował, że nigdy więcej nie chce tak się poczuć. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję.